Dzisiaj mamy taką turbinkę do sprawdzenia. Klient podesłał z opisem, że była trzy tysiące kilometrów temu regenerowana. No nie wiem, ona wygląda, jakby przejechała ze dwadzieścia tysięcy, ale to być może nie była wyszkiełkowana, nie wiem, może po prostu tam coś było innego robione, ale po tej regeneracji klient narzeka, że auto jest słabsze. I tutaj pan Marcin pisze, zestaw turbo, wtryski do sprawdzenia. Wtryski zaraz sprawdzę. Turbo regenerowane trzy tysiące kilometrów temu, tak jak wam mówiłem, ale no nie za bardzo to wygląda świeżo, lecz według moich odczuć jest nie to, co powinno być. Wstaje dosyć późno. Późno, panie Marcinie, późno. Oraz nie ma tej mocy, które auto miało. Już wam pokażę, czy klient ma rację, czy nie ma, bo według mnie i maszyny, która sprawdza parametry, ma jak najbardziej. Jest zła regulacja turbosprężarki. I tutaj mamy już numer turbosprężarki. To jest turbo od dwa zero T D I w Common Railu od Audi Q pięć. Włączymy sobie teraz test. Test tak zwanego stopera, czyli tej śruby, na której zatrzymuje się aktuator gruszki, a ta śruba z kolei ustawia wstępne wychylenie zmiennej geometrii. No to co? Zrobimy test. Tak jak widać, tak jak widać, turbosprężarka nie jest w swoim zakresie. Ona powinna być ustawiona tutaj po środku tej skali, w zielonym polu, żeby było dobrze. No to co? Zrobimy regulację, żeby to zaczęło chodzić. No, po krótkich bojach udało mi się z korozją wywalczyć tutaj temat i wykonamy teraz regulację, czyli cofniemy, wyostrz się troszeczkę tą śrubę. Zobaczcie, cofamy ją powiedzmy o obrót i włączymy teraz test, zobaczymy, jak się zachowa.
Już widać, że turbo weszło nam w zakres swojej normy tutaj w zielone pole, ale opuścimy ją jeszcze niżej, tak gdzieś do tego momentu, żeby w momencie jak będę kontrował tutaj tą śrubę, nie widać jest za bardzo, kontrował tutaj tą śrubę, to ona zawsze sobie troszeczkę tutaj podejdzie wyżej. Także jeszcze cofniemy o obrót, nie, może nie o obrót, cofniemy sobie o tyle i zobaczymy, jak ona teraz się zachowa. Zeszła jeszcze niżej, czyli musimy delikatnie jeszcze cofnąć i zobaczymy teraz. I w tej pozycji skontruję tutaj tą śrubę, na której zatrzymuje się aktuator gruszki i turbosprężarka na samochodzie będzie już wstawała jak należy. A tak reasumując to po wizualnym stanie tej turbosprężarki, po korozji na śrubach, po tym wszystkim, to no nie sądzę, żeby to turbo było trzy tysiące kilometrów po regeneracji. Ale teraz już będzie ładnie się zachowywało. Auto będzie mogło sobie wstawać tak jak powinno, a nie później. Pozdrawiam Was serdecznie.